Witajcie moi drodzy przyjaciele. Dzisiaj poczułem, aby nagrać dla was film o, o pokorze, o duchowym znaczeniu pokory, o tym, jak ja pokorę rozumiem, bo mam wrażenie, że to jest słowo, które bardzo łatwo jest mylnie zinterpretować, a w moim odczuciu we wzrastaniu duchowym ma ono bardzo, bardzo duże znaczenie. Użyjmy nawet tego przykładu. Pokora wobec, wobec świata. Wobec tego, że jestem obecnie w stanie, tak jak ty, w którym odczuwam świat materialny, który w jakiś sposób na mnie oddziałowywuje i ja oddziałowywuję również na niego. Jeszua wielokrotnie nam mówi, że ten świat jest nieprawdziwy i że jest nierealny. Nie będę kwestionował jego słów. Powiem wam może bardziej, co one we mnie powodują, przynajmniej na tą chwilę. Kiedy słyszę takie słowa, to pojawia się we mnie taki jakby utracony czynnik lekkości. Takie jakby, że to wszystko staje się takie luźniejsze, że nie jest takie ciężkie, nie jest takie straszne. I dla mnie ten świat co chwila przypomina mi o tym, że potrzebuję pamiętać o tym, że go nie ma. Bo jeżeli tego nie, nie czynię, nie pamiętam, nie ma we mnie tej pamięci, czyli na przykład zejdę tak bardzo na poziom materii, żeby zajmować się jakimś tam problemem, który jest nierozwiązywalny i bardzo ciężki, bardzo trudny, no to to mnie bardzo boli. I myślę, że tak jest z każdym człowiekiem, który, hmm, nazwijmy to w ten sposób, zagęszcza siebie swoim ciężkim, egotycznym myśleniem tak bardzo, że myśli, że jest malutkim, oddzielonym ciele w wielkim świecie, na który nie ma wpływu. No i to jest straszna opowiastka. A z kolei ta, to drugie spojrzenie, spojrzenie Chrystusowe, mówi nam, że jestem świadomością, która kreuje to całe doświadczenie razem z wszystkimi. I to, co czynię na zewnątrz, czynię sobie. To sprawia, że zupełnie inaczej podchodzimy do, do wielu kwestii, inaczej się zachowujemy.
Czasami możemy nie zdawać sobie sprawy z tego, że jest w nas jakiś konflikt, jest w nas jakiś ból, jakaś ukryta myśl, która powoduje, że czujemy się gdzieś tam gnieceni, gdzieś tam nieszczęśliwi. I w tym momencie ten świat, ta, ta jaźń, ten, ten ja, ten Bóg przychodzi nam z pomocą w postaci komornika, w postaci jakiegoś konfliktu gdzieś, w jakiejś relacji z kimś bliskim, w postaci na przykład słabego samopoczucia ciała. Przychodzi ten, ten konflikt i on prosi nas, abyśmy się przyjrzeli w środku, o co, że, że coś tam gdzieś siedzi. I to coś, co gdzieś siedzi wewnątrz, pragnie się zaleczyć, dlatego jest takie wytwarzane w tej jedni to ciężkie doświadczenie. I ten konflikt się chce zaleczyć, a często pacjent mówi nie, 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 we mnie nie ma żadnego konfliktu, zapiera się, nie chce przyjąć tego leczenia. No i wtedy często ta sytuacja się zaostrza i robi się coraz trudniejsza i cięższa. No i to trwa, to, to zwiększanie napięcia, zwiększenie tego ciśnienia wewnętrznego, dopóki pacjent, świadomość danej osoby nie stwierdzi dość, stop, musi iść, istnieć inne rozwiązanie, musi być inne wyjście z tej sytuacji. I wtedy właśnie przychodzi ten moment na pokorę, taką wewnętrzną, okej. Uff. Musi być gdzieś jakaś przyczyna. Coś jest chyba we mnie w którymś miejscu nie tak. Jakaś stara myśl, jakaś stara emocja, coś gdzieś, nie wiem gdzie jeszcze, ale przyjmuję to, że gdzieś coś we mnie siedzi, co, z czego ja może wcześniej nie zdawałem sobie sprawy, że to siedzi, ale ten świat poprzez odbicie, odzwierciedlenie przypomina mi, pokazuje, że no chłopie, przyjrzyj się, chłopie albo dziewczyno, przyjrzyj się po prostu temu, co się dzieje w tobie, bo no skoro takie ostre sytuacje się dzieją, to znaczy, że no coś siedzi. I zazwyczaj te, ta ostrość w tych, w tych polach, w których jesteśmy proszeni o przemianę, o zastanowienie się nad sobą, ona może być duża, jeżeli jakiś temat był długo ignorowany. I wtedy na przykład może być to dosłownie niczym otwarcie oczu, bo przez całe życie myśleliśmy w jakiś sposób i myśleliśmy, że wszystko jest git. I nagle jest taka sytuacja, która wskazuje, że tak naprawdę nie, przez całe życie nie było okej.
Jakaś tam kwestia, czy to będą finanse, czy to będzie, nie wiem, relacje, czy cokolwiek innego, co nas dotykało, że nie było okej, tylko byliśmy tak przyzwyczajeni do tego stanu, że nawet nie byliśmy gotowi spojrzeć na to, że to może wszystko funkcjonować w inny sposób. I później przez pewien odcinek czasu mm, pokazywana nam jest ta sytuacja z wielu różnych perspektyw, że no może jednak to nie jest wszystko tak różowo, jak mi się wydawało, może da się lepiej, może można inaczej. I tak stopniowo, stopniowo coś tam w nas tak kropelka drąży skała, później bum, wpada ten do środka, do tej takiego małego otworu, taki dynamit w postaci tego problemu. Odpalany jest ląd, <laughs> jest oczekiwanie na katastrofę. Czyli ta katastrofa w takim znaczeniu symbolicznym, no dla ego to będzie katastrofa, bo coś, co czym ono było, zacznie znikać, zostanie wysadzone, ale dla tej jaźni pod spodem, która się obudzi, to to nie jest katastrofa, tylko to jest wielki powód do szczęścia. I teraz y, przychodzi mi na myśl taka druga strona tej pokory. Pokora przed tym, że Bóg pragnie, żebym był szczęśliwy. Ty, wszyscy, żebyśmy byli szczęśliwi, ale nawet żebyśmy byli szczęśliwi tutaj w formie na ziemi. I to jest takie coś, co, gdzie widziałem, że często pokora no, zamyka człowieka w takim, nie w takim prawidłowym jej rozumieniu. To znaczy ktoś myśli, no tak, świat ma prawo na przykład na mnie naskakiwać, albo ludzie mogą być wobec mnie niemili, albo ludzie mogą nie dawać mi wynagrodzenia za to, co robię, albo ludzie mogą coś tam, mogę, mam prawo być chory, bo jestem grzeszny i coś tam, coś tam, że powinienem chorować, źle się czuć. Jak, jak ja mam taką ciężką myśl na swój własny temat i ją tak w sobie cenię, że to jest taki mój światopogląd, moje takie poczucie wartości, no to ta myśl pozostanie i ona ma cząstkę twórczą, no bo każdy z nas ma tą pierwiastek twórczy w sobie i nasze myśli pielęgnowane wewnątrz będą kreować naszą rzeczywistość. Tak więc jeżeli będę trzymał taką myśl, to ona będzie się manifestować. Dlatego powinniśmy być bardzo uważni, co myślimy, w szczególności takie myśli, które się powtarzają często, bo one wskazują na coś wewnątrz nas. A <laughs> jestem pewny tego, że Bóg każdego z nas bardzo, bardzo kocha i pragnie tylko, żebyśmy porzucili te głupie myśli, nazwijmy je w ten sposób, żeby zostały one zastąpione przez to poczucie lekkości, przez to światło, Może czasami poczucie takie, że jestem gdzieś tam daleko, a ten świat materii jest gdzieś tam w innym miejscu, gdzieś dalej, ale czasami to jest tak, że jestem w obu światach naraz. Jestem i w świecie materialnym, i w tym świecie, nazwijmy go wyniesionym, jednocześnie. I spotykałem się z tym często i u siebie, i u innych ludzi, że ludzie potrafią w tej pokorze takiej, staram się znaleźć odpowiednie słowo, żeby ani nikogo nie urazić, ale z drugiej strony wskazać na to, co, co naprawdę mam na myśli. W takiej pokorze, takiej głupiej pokorze, nazwijmy ją w ten sposób. W zasadzie odrzucenia swojej zdolności twórczej. Pokora na zasadzie, że Boga nie ma, nie chce mi pomóc, że ja jestem zły, że ze mną jest coś nie tak i tak dalej, i tak dalej. Owszem, może coś w tobie tam siedzi na poziomie tego ego, ale pod spodem, pod ego jest ta świętość i ta świętość chce się wyrażać, chce dosłownie eksplodować, chce wyjść do tego świata. I jak ty masz pokorę, że ja jestem taki zły, bo masz, bierzesz jakąś tam warstewkę, którą ta świętość jest przykryta, jako że ta warstwa, ten całun taki ciemny, że on jest taki ważny i tak dużo nabroiłeś, albo ktoś ci tyle krzywd zrobił, albo twoje życie jest takie popaprane, że no nie da się z tym nic zrobić, no to to jest ta niewłaściwa pokora, bo mylisz to, kim jesteś, z tym, co doświadczyłeś. A jesteś tą świętą świadomością, tym Bogiem, tym Stwórcą i On po prostu chce dawać tylko siebie, dawać tylko miłość. A ta cienka warstwa, czasami potrzebujemy być pokorni wobec Boga, że On chce nam pomóc i chce zniweczyć wszystkie nasze próby przykrycia tej świętości za pomocą różnych ciężkich wydarzeń, które nie są ciężkie, tylko jak spojrzymy na nie z długiej perspektywy, to one są uwalniające, bo po prostu głupota jest nam zabierana, wyrywana. Czasami trzymam jakąś głupią myśl, nie, tutaj ja nie mogę tego oddać, bo to jest tak cenne, a życie przychodzi i robi tak, i tak, i tak, i tak, i kawałek po kawałku i w końcu mi zostaje tyle. I w końcu stwierdzam, kurczę, to było mi w ogóle wszystko niepotrzebne i sam to oddaję. Tak więc ja mam taką sugestię, że jak mamy jakąś myśl, może nawet nie jesteśmy jej świadomi, ale jak czujemy, że coś w nas zaczyna życie z nas tak delikatnie na początku się z nami troszeczkę siłować, ja nie wiem, co trzymam, ale coś trzymam, bo może mam oczy gdzieś wpatrzone w inną stronę, ale czuję tutaj szarpanie, to wtedy, zamiast, zanim dojdzie do tej takiej szarpaniny, którą pokazałem wcześniej tak symbolicznie, zanim dojdzie do tej szarpaniny, to ja mogę się zatrzymać i zastanowić, ej, czuję tutaj takie napięcie, Z czego ono może wynikać? I tak sobie jestem, jestem, jestem. I może w pewnym momencie tak mój wzrok pod wpływem przyglądaniu się samemu sobie spojrzy, o, tutaj trzymam takie coś i to coś wygląda na białe, ale tak naprawdę to jest jakaś tam chusteczka, to nie jestem ja, ja tego nie potrzebuję. I wtedy po prostu robię tylko tak, a życie już pyk i już. Jest, pacjent jest zdrowy i wolny i już. W ten właśnie sposób pojmuję pokorę, że z jednej strony przyglądam się sobie, jeżeli życie, wszechświat próbuje mi coś pokazać, ale z drugiej strony wierzę i czuję tą miłość Boga pod spodem, że jeżeli ja cierpię, czyli ego we mnie cierpi w którymś momencie, no to wystarczy, że będę się przyglądał temu i dotrze, dotrę do tego miejsca, którą myśl i gdzie trzymam. I wszystko to, co nas życie chce wyrwać, to ono ma rację. To znaczy, nigdy nie poczujesz wątpliwości w miejscu, w którym wątpliwości nie ma już wcześniej. Jeżeli coś ci gdzieś tam coś pokazuje, coś ci się tam gdzieś mieli w środku, to coś było już wewnątrz ciebie, zanim ta sytuacja nastała, co ta sytuacja stara się zaleczyć. I czasami to będzie tak, bo tutaj też chciałbym to podkreślić pod względem pokory, że życie pokazuje ci tylko to, że w tobie jest wątpliwość, a być jej nie powinno. To znaczy mogą na ciebie przychodzić ludzie i mówić ci, że masz jakoś w jakiś sposób nie robić, bo ty de facto tak myślisz, de masz na siebie samego poczucie winy, a mimo wszystko tak robisz. I oni nie przychodzą po to, żeby ci pokazać, ej, przestań tak robić, tylko oni ci przychodzą pokazać, masz wątpliwość. Tak więc to był taki krótki film z moimi przemyśleniami. Tak właśnie ostatnio mnie prowadzi, żeby kręcić właśnie takie, takie, takie krótkie filmy z dzieleniem się takimi jakby praktyczną perspektywą. Mam nadzieję, że one wam się podobają. Przekazy oczywiście też będą się gdzieś pojawiać, ale ja czuję, że ten rok dwa tysiące dwudziesty to jest taki rok bardzo silnej integracji tej strefy duchowej z tą strefą materialną, że to chce się gdzieś przelać i te filmy jakby są gdzieś odpowiedzią na to, na tą prośbę wewnętrzną, <laughs> aby je robić. I może tak na zakończenie zachęcam was tylko żeby do korzystania z tych przekazów z zeszłego roku, bo filmy czy nagrania puszczam sobie z zeszłego roku. Zazwyczaj jakieś takie gdzieś zakopane, takie gdzieś, o których nie myślałem, które gdzieś tak ich nie pamiętam. I sobie tak, o, <laughs> ale fajne. W sensie, że nie wiem, czy święci będą potrzebowali aż tyle razy się powtarzać. Znaczy na pewno będą robić to tak długo, jak jest to potrzebne do skutku, Ale jak się obejrzy jakiś film po pewnym czasie, albo jakieś nagranie sprzed pół roku, sprzed roku, jak się obejrzy je od nowa, to nasze rozumienie na tyle ewoluowało, że ten film może być, wydawać się, ten przekaz może wydawać się czymś zupełnie, zupełnie nowym, zupełnie, zupełnie innym. Tak więc w pewnym sensie one są cały czas świeże, cały czas są nowe. I dajcie się poprowadzić, bo ja zauważyłem takie coś, że intuicja zawsze jest w stanie wybrać odpowiedni, odpowiedni przekaz na odpowiedni czas, bo każdy przekaz ma inną częstotliwość, a intuicja jest w stanie tak nawigować pomiędzy nimi, że jest w stanie wybrać, o, to ja na dzisiaj potrzebuję tego. Często umysł będzie się buntował, nie, ale mój problem jest inny, a ten tytuł mi tu nie pasuje, bo ja myślałem o czymś innym. Albo będzie mówił, nie, ja już to oglądałem, ja chcę inny. I może być takie tarcie lekkie, ego oczywiście, z tą taką szczerą chęcią, z takim pragnieniem, z, taką, z takim spokojem. I ten spokój, jak pozwolisz jemu zadecydować, to on cię doprowadzi do takiego przekazu, który będzie dla ciebie na tą chwilę najlepszy, pomoże ci poczuć się w pokoju. A to poczucie pokoju pomoże ci kreować tak swoje doświadczenie, że będziesz po prostu szczęśliwy. Tak więc dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Pa, pa. Hej.